Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Witam się dzisiaj z Wami już tak szybciutko, e, dlatego że biorę się właśnie za mycie okien, ponieważ już bardzo dawno ich nie myłam. A do tego niedaleko mnie, praktycznie po drugiej stronie ulicy, trwa rozbiórka budynku pod nowy blok, więc kurzy się nieziemsko, przez te okna już ledwo cokolwiek widać. A ja jestem naprawdę mm, takim trochę świrem pod tym względem, bo bardzo lubię mieć czyste okna, bardzo lubię mieć czyste lustra i mi to po prostu działa na nerwy. Dlatego muszę już je umyć, bo nie mogę po prostu na nie patrzeć, działa mi to straszliwie, yy, podnosi mi ciśnienie. Yy, mam dzisiaj na oczach yy, kolejny cień od Claudii Cukier Puder, jest to kolor mango, jest przepiękny. W ogóle dzięki Wam kupiłam paletę i yy, nie żałuję, bo, bo naprawdę kolory są fantastyczne. Nie przypuszczałam nawet, że tak dobrze będę się czuła w takim białym kolorze lekko iskrzącym i na to jakiś, yy, taki, taka ciemniejsza baza. No, powiem Wam, że naprawdę paleta jest fantastyczna, bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli chcecie. Ja Wam pokażę jeszcze, bo wydaje mi się, że Wam nie pokazywałam tutaj na kanale tej palety, tylko mogliście ją zer- zerknąć na nią na moim Instagramie. Dlatego ja Wam pokażę z bliska, pokażę Wam, jak wyglądają te kolory, bo naprawdę są fantastyczne. A tak jak mówię, dzisiaj mam to mango, wygląda pięknie. To jest paleta, którą możemy użyć co do cna, każdy jeden kolor, ponieważ są naprawdę bardzo neutralne. Zostają jeszcze te róże. Może nagram Wam taki odcinek z dwoma na przykład makijażami, o, znaczy no, makijażem oczu przy użyciu tej palety, takim właśnie moim ulubionym chyba teraz właśnie z tą białą bazą na powiece taką skrzącą i do tego jakiś ciemniejszy tusz, ciemniejszy cień na załamanie, na kącik i żeby troszeczkę rozetrzeć na górę. A dzisiaj po prostu nałożyłam sobie to mango i troszeczkę bronzera tak od góry, żeby tylko coś zmienić, no i żeby był mocniejszy akcent, to zrobiłam dzisiaj kreski linerem i je wyciągnęłam, bo też tego bardzo dawno już nie robiłam. Podkład to jest ten It's Cosmetics, w ogóle tutaj już o włosach to już nie mówię, bo zapisałam się też do Garika, także idę w przyszłym tygodniu, bo nie mogę na to patrzeć, nie mogę patrzeć na ten kolor, który jest nijaki i już nie wspomnę o tym odroście, który naprawdę mi działa na nerwy, bo jest za ciemny, także no nie mogę, nie mogę po prostu <laughs> ścierzyć i stwierdziłam, że nie będę się męczyć, szkoda po prostu moich nerwów, bo źle się w tym czuję. Także ja się biorę za mycie tych okien, bo zaraz Wam pokażę, że naprawdę źle to wygląda. Nie wiem, czy Wy jesteście w stanie to zobaczyć, jak brudne są te szyby, ale naprawdę wierzcie mi, że wymagają solidnego mycia. Ja przejadę sobie ręką.
Myślę, że możecie dostrzec kurz. <laughs> Także biorę się za mycie okien. Tutaj Wam pokażę. Tak wygląda... Um... Boże, jak się nazywa ten kwiatek? Różanecznik. O właśnie. Różanecznik. On już szedł generalnie na straty, bo spójrzcie, jak wyglądają jego liście. Całe są po prostu pogryzione przez opuchlaki, z którymi my naprawdę bardzo długo walczymy. I już mieliśmy go wyrzucić. On już stał tam za kanapą z tyłu, po prostu mm, skazany na śmierć. I wyobraźcie sobie, że w tym roku zaczął nam kwitnąć. Po prostu cały czas wypuszcza nowe pączki i kwitnie jak szalony. Naprawdę jestem z niego mega dumna. No bo, no bo mówię, kwiatek był już str- str- praktycznie stracony, a tutaj widzicie, wszędzie ma nowe pączki, kwiatki też są bardzo ładne. Minusem tego kwiatka jest zdecydowanie to, że kwitnie bardzo krótko, ale generalnie naprawdę jest super. I cały czas mam jeszcze poziomki. A i jeszcze wam pokażę, bo tutaj mamy też nowy nabytek, ale tutaj nie wiem, jak on się kompletnie nazywa. To jest też taka roślina pnąca, która idzie w górę. Tutaj mieliśmy groszek pachnący, no ale tak już przestał rosnąć. Nasz komineczek. I Maciek postanowił, że zakupimy teraz taki. No i fajnie rośnie. Tu mam miętę. To jest mój nowy nabytek. To jest mięta jabłkowa. O ta. Kupiłam ją ostatnio razem z jeżyną, jak byliśmy w ogrodniczym. Tutaj rośnie mi jeszcze koperek wysiany, a to jest Maćka szczypiorek, który jest... Który jest. No i nasze truskawki, ja już akurat raczej nie będę ich chciała w tym kolejnym roku, bo mm, praktycznie nie owocują i te owoce są niezbyt smaczne, a tam na dole też kupiłam jakiś nowy kwiatek, ale nie mam tym, tym razem nie mam kompletnie pojęcia, co to może być. Mm, słonecznikowiec czy jakoś tak. Ale to dopiero będzie kwit w przyszłym roku, to wam pokażę. I gotowe okna już mamy Pomyte, błyszczące, śliczne <laughs> wręcz. Uwielbiam właśnie ten efekt i naprawdę bardzo Wam polecam mycie okien najpierw jakimś płynem do szyb, czy jakimś innym produktem, karcherem na przykład. I po prostu zmycie tego pierwszego brudu, tego pyłu, tego piachu. Dzięki temu te ściereczki też zachowują dłużej swoje właściwości, tak szybko się nie brudzą, łatwiej się po prostu też nimi potem myje. A mam jakieś dziwne włosy. Krzywe, ale Dunaju. Ale wracając do tematu, łatwiej się po prostu nimi potem myje. Ja teraz szybko umyję sobie te szafki, to są szafki z Ikei, błyszczące i dzięki temu te ściereczki też fantastycznie je domywają. Oczywiście wszystkie lustra, bo jeszcze trochę tych luster w domu mam. Naprawdę bardzo Wam polecam te ściereczki z Viledy, chyba każda z nas na YouTubie już, je, już ich używa. Moja mama też je używa, ma osobno do szafek, osobno do luster, osobno tam do płyty, um, bo też fantastycznie domywa płyty takie, wiecie, grzewcze, płyty indukcyjne, mówiąc wprost. Ja teraz jeszcze muszę ogarnąć moje kwiatki z okna, żeby je poroz, porozkładać na parapecie, bo tak pusto się tutaj <laughs> zrobiło, ale mega się cieszę, że zebraliśmy się, jest fajna pogoda, bo jest na słone, w cieniu nawet dwadzieścia dwa stopnie, więc jest bardzo przyjemnie, <laughs> zgrzałam się strasznie, ale jest naprawdę mm, wart był tego ten wysiłek, szczególnie, że Maciek dzisiaj postanowił mi pomóc, bo zazwyczaj okna myję sama, ale on przynajmniej zmywał ten pierwszy brud, więc też oboje się aż tak nie namęczyliśmy, jak ja zawsze męczę się sama, bo jednak trochę tych okien, dużych okien, bo mam okna od sufitu do podłogi praktycznie w większości przypadków okna balkonowe, więc jest dużo łatwiej. Dobry wieczór, odzywam się do Was w poniedziałek późnym wieczorem, bo już jest dwudziesta druga praktycznie. Właśnie wróciłam ze spaceru z Pankusiem. Jest bardzo zimno, bo trzynaście stopni i już przyznam szczerze, że się chyba odzwyczailiśmy wszyscy od tak niskich temperatur. Dlatego właśnie sobie zrobiłam moringę z Liptona, przepyszna moringa z marakują, bardzo smaczna, jeżeli lubicie takie herbatki ziołowe, a nie do końca przepadacie za herbatami takimi herb-, po prostu herbatami, na przykład z cytryną czy z sokiem, no to bardzo mm, zachęcam was, żebyście sobie kupowali te Liptony. Mam ich kilka i naprawdę są mega smaczne. Na potwierdzenie moich słów przyniosłam całą kolekcję, ja to odstawię, bo naprawdę mam ich sporo i y, jeżeli jesteście zainteresowani, widzę, że lampa mi się odbija, jeżeli jesteście zainteresowani y, tym, co możemy znaleźć w asortymencie Liptona, i to nie jest reklama, ja po prostu mam te wszystkie opakowania i kupuję na bieżąco, bo ja y, staram się dużo pić, a też jak wiadomo herbata taka zwykła nie jest do końca zdrowa, bo zawiera duże ilości teiny, więc trzeba to w pewnym stopniu ograniczyć. I tak, mamy pokrzywę z mango. Pokrzywa ma fantastyczne właściwości, jeżeli chodzi o na przykład y, układ moczowy, y, żeby po prostu go mm, tam przepłukiwać i, i tak dalej. Mięta z eukaliptusem.
Naprawdę bardzo smaczna. Są dwa rodzaje mięty. Jest jeszcze chyba mięta z cytrusami chyba, ale jest jeszcze jedna wersja mięty i ona chyba schodzi u nas najczęściej i schodzi po prostu najwięcej, bo też jeżeli czujemy się tacy ociężali po zjedzeniu czegoś, to yy, chętnie sięgamy po miętę. Mam dwa rodzaje melisy. Jedna to jest melisa z wiśnią i jest również melisa z granatem. Na uspokojenie, jak ktoś ma stresujący okres pracy, to myślę, że chętnie sięgnie sobie po taką melisę. I mam też właśnie to, co piję w tym momencie, czyli moringę z marakują. Przepiękne mają w ogóle takie opakowania owocowe. I mój najnowszy zakup z Biedronki, bo przyznam szczerze, że widziałam to tylko w Biedronce. Jest to rumianek z trawą cytrynową, ale może też dlatego, że się jakoś wielce nie przyglądałam, a chciałam po prostu spróbować rumianku. Fajne, one nie są drogie, coś koło dziewięciu, chyba ośmiu, dziewięciu złotych, o ile dobrze kojarzę. Mm, ale nie chcę was oszukać, bo naprawdę tak, tak długo to kupuję, tak na dłużej przestrzeni, e, długiej przestrzeni czasu, że ciężko mi określić, ile to dokładnie e, kosztowało. Ale odzywam się do Was tak późnym wieczorem, zabiorę tą podkładkę, głównie dlatego, że ym, chciałam Wam pokazać zakupy, które zrobiliśmy dzisiaj w Ikei. Pojechaliśmy do Ikei praktycznie po jedną rzecz, a wydaliśmy dużo. Bo jak zwykle nakupowaliśmy pewno pierdół. I pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, potem będę z tej rzeczy wyjmować, bo yy, włożyłam sobie tam do środka i to chyba dziewięć złotych kosztowało. I to jest taka torba na lunch, po prostu. Jest bardzo pojemna, bo zaraz zobaczycie, ile rzeczy ja tam upchnęłam. Na uszach, całkiem długich. Bardzo, yy, bardzo fajna. Trochę wadą jest to, że szeleści. Jest ona zapinana na rzep. W dwóch miejscach ma rzepy i naprawdę mieści się w niej bardzo, bardzo dużo y, rzeczy. Stwierdziłam, że fajna, jak my często bierzemy pudełka czy coś, to fajnie będzie tutaj sobie popakować. I teraz wam, wam będę pokazywać, co tam ciekawego udało nam się yy, zapakować. <laughs> A raczej po prostu co udało nam się w tej Ikei kupić. Zupełnie przypadkowo, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy kupiliśmy, bo mi się po prostu spodobała, czy coś takiego. Pierwsza rzecz to są szklanki. Widzę, że jedna jest trochę mm, porysowana skazy ma, no ale trudno. Nie, nie rzuca się mocno w oczy, ważne, żeby nie była potłuczona. To są takie szklaneczki. Z takim śmiesznym uchem. Bo to ucho jest takie zabudowane. Może być trochę nieporęczna generalnie, ale Maciek chciał do, do kawy, jak sobie robi, bo mamy takie, wiecie, z podwójnego hartowanego szkła, ale niestety one się zrobiły takie mleczne. Zmywarka po prostu je zniszczyła. To są takie... Śmieszne jest to, to ucho mnie urzekło. Więc kupiliśmy takie cztery szklaneczki.
I kolejne właśnie dwie, czyli łącznie cztery. Kupiłam dwa opakowania <clears throat> takich tekturowych podstawek. Czekaj, skieruję trochę inaczej lampę. O, takich tekturowych podstawek. One mają takie wgłębienia. I zaraz sobie otworzę na swój kubek. Chłopaki się wydurniają, więc słyszycie tu panie. O, takie są to oto podstawki korkowe, bo my często stawiamy sobie na podłokietnikach od narożnika e, kubki, szklanki, kieliszki, więc po prostu, żeby to się nie poprzewracało, no to, bo kładziemy na to podstawkę po prostu na mm, taką, wiecie, pod kubek e, na podłokietnik, ale to nie do końca jest takie stabilne. A stwierdziłam, że taka podstawka z wgłębieniem, no to sprawdzi się fajnie nawet przy takim zwykłym kubku, bo jak wiecie, mieści się e, też idealnie i przynajmniej nie będzie się mm, co robić? Nie będzie się bujać, nie będzie się odparzać, ani e, nie będzie się brudzić w razie gdyby nam po tej szklance e, po spodzie pociekło. Ja sobie od razu wyjmę torebkę. E, I kupiliśmy właśnie takie dwa zestawy tego. To nie było drogie, chyba coś koło sześciu złotych, ale ciężko mi powiedzieć. To się nazywa Carlson? Bodajże. E, kupiłam sobie drugi, bo już jeden kupiłam taki i jestem tym kubkiem zachwycona. Szkoda, że tutaj nie podają pojemności na tych kubkach, ale go uwielbiam po prostu. Spójrzcie, jaki on jest przepiękny. To jest taki jakby kamionkowy, e, z takim przyciemnionym brzegiem i z uchem takim już tradycyjnym. Jeden mam i uwielbiam w nim pić. Ja często piję kawę mm, z ekspresu, po prostu kawę czarną dużą i dolewam sobie do tego mleko. I naprawdę rewelacyjnie mi się mieści tutaj do tego kubka. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Zobaczcie, jak dużo rzeczy się zmieściło do tej torby yy, lunchowej. No i kupiliśmy dwie świece, te Fenomen, które są e, Fenomen i Dag, Dagligen. To czterdzieści godzin ta ma palenia, ta ma czterdzieści pięć. One są do kominków, które mamy i w, na tarasie, i w mieszkaniu. Jeden mamy taki wielki, a jeden mam właśnie taki mniejszy i kupiłam taką zieloną. Ja często kupuję, nie pachną, ja często kupuję po prostu, jak są jakieś mm, nowe kolory, żeby po prostu było ciekawiej. No i generalnie w środku ta torba termiczna wygląda w ten, tor, termiczna, torba na lampy wygląda w ten sposób. Jest naprawdę bardzo pojemna. No i fajne są te rzepy tutaj, tu i tu. Także stwierdziłam, składa się na płasko.
O. No ale stwierdziłam, że super sprawa. I kupiłam jeszcze kilka rzeczy. E, praktycznie to już jest ostatnia rzecz e, z naszych zakupów, bo wydaliśmy osiemdziesiąt złotych. E, świece dziewięć złotych. E, o właśnie. A. No wiedziałam, że coś mi zginęło. Kupiliśmy jeszcze, słuchajcie, te podkładki po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć były. E, mój kubek dziesięć złotych. Nie, te malutkie kubki, te przeźroczyste, o te z uchem po dwa pięćdziesiąt były za sztukę, więc no mega się opłacało. A mój kubek osiemnaście złotych kosztował. Kupiliśmy też potpourri z lawendy do szafy i ono akurat było po dziewięć, nie, po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie potpourri lawendowe. Muszę tak układać, żebyście coś pod lampę widzieli. Po prostu zawiesza się do szafy e, torebkę, żeby pachniało. Ja akurat moli nie mam, ale fajnie jak będzie pachniało. I to! No to jest po prostu, to jest pep, peprik i to kosztowało dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest nic innego jak plastikowa miska. To się tam nazywało do prania, która jest składana, ponieważ ten środek jest... Ja mam za długie paznokcie już, żeby <laughs> wypychać to. O! Ponieważ ten środek jest silikonowy i możemy go złożyć. I do tego, to jest miska do prania, dlatego że ten środek jest karbowany. O, myślę, że to widzicie teraz doskonale. Ten środek jest karbowany, więc na przykład jak myłam okna, teraz to musiałam użyć wielkiej michy, taką, którą, yy, nie wiem, którą mam podłogi, którą yy, używam akurat jedną, mam taką czystą i yy, wykorzystuję po prostu na czyste pranie, żeby powiesić, czy suche, żeby zebrać i potem sobie porozkładać po szafkach. No naprawdę, stwierdziłam, że no kupię to, bo właśnie czy będę prać szelki pancake'a, czy jakieś miśki, czy cokolwiek chcemy, wiecie, tak potrzeć coś tutaj głębiej, no to fajna sprawa, potem sobie stawiamy, naciskamy i złożone. Nie zajmuje dużo miejsca, można sobie powiesić. No fajne, nie? No jak zobaczyłam, to stwierdziłam, nie wiem, bierę. A co? E, no i już byliśmy tylko na dziale, na, w tej części, e, w tej części spożywczej. Jest późno, ja dzisiaj spędziłam w domu chyba jakieś pięć minut, żeby was nie oszukać autentycznie od rana. Jak wyszłam, to pięć minut byłam w domu. E, oczywiście moje ukochane, bo ostatnio od kiedy Maciek wrócił ze Szwecji, mamy bzika na punkcie cynamonowych babeczek.
E, I jakbyście chcieli, to na Płatniczej bodajże pięćdziesiąt siedem. E, to są Stare Bielany. Przy, tuż przy samym dawnym, no już świętej pamięci mieszkaniu Kory. E, to mi wyszło, że mieszkanie świętej pamięci, no ale nieważne, chodzi o Korę. E, tuż przy jej mieszkaniu jest e, kawiarnia, bar, ka, taka ala kawiarnia, ale tam jest bardzo mało miejsca, bardziej jest to taka cukiernia, piekarnia, gdzie dostaniemy na przykład pieczywo, focaccię, a nazywa się Day. Normalnie, nie, nie, nie D, D A Y, tylko po prostu Day. E, I ja się zastanawiam się, czy to jest Day od Daj, czy wiecie, na przykład jakaś gwara, czy Day e, to jest takie spolszczone dzisiaj, więc y, dzisiaj, no dzień, tak? Więc y, no tak się zaczęliśmy zastanawiać, więc no ale no nieważne, generalnie ceny są bardzo wysokie, bo kupiłam ostatnio pączka, dwie drożdżówki, żeby spróbować, znaczy pączka, croissanta, jakieś takie dziwne coś, co nie kojarzę, bo kompletnie nazwy nie powtórzę wam, i focaccię. I zapłaciłam ponad pięćdziesiąt złotych, więc to jest mega droga, ale tam mają przepyszne kardamonki i cynamonki, jakbyście, jeżeli lubicie i mieszkacie gdzieś w okolicach Bielan, mm, Słodowca, no to zachęcam, żebyście się, czy Żeromskiego, Żeromskiego, e, muszę skojarzyć słowo, Żoliborza, to chciałam powiedzieć. To zachęcam, żebyście się wybrali na Płatniczą pięćdziesiąt siedem przy Starych Bielanach. Mm, na Starych Bielanach, no. Takie cynamonki właśnie kupiliśmy i kupiłam mleko. A dokładnie to jest napój do kawy na bazie owsa. I to jest mleko trzyprocentowe, tak było napisane na e, stronie, mleko owsiane, na stronie, na e, cenie, że to miało trzy procent i bo ono jest e, do kawy, dedykowane do kawy, ale było też zwykłe i tam nie było napisane, że jest trzy procent i nie było napisane, że jest do kawy. Także to sobie też kupiliśmy, bo ja właśnie tak jak zaczęłam wam mówić, pij-, pijąc ka-, no, pijąc kawę, dolewam sobie mleko, a bardzo często korzystamy właśnie z mleka owsianego. Mm, chociaż to nie powinno się mówić mleko, bo to nie ma z mlekiem nic wspólnego, tylko z napojów owsianych. No. I to by było tak naprawdę tyle moich zakupów. Stwierdziłam, że były na tyle fajne, że chętnie bym wam je pokazała. Ja teraz już e, wypiję sobie na spokojnie moją herbatkę e, i obejrzę Herkulesa, bo dzisiaj jest pierwszy odcinek em, jakiegoś serialu kryminalnego i tutaj widzę, bo mam spauzowane, bo już leci dziewiętnaście minut, że introwertyk Herkules marzy o tym, by zostać stróżem prawa. No, także idziemy oglądać Herkulesa. E, jeszcze tylko ogarnę ten bałagan, <laughs> który stworzyłam. I chyba będę kończyć tego vloga. Miałam wam jeszcze dograć Jak, jak co? Miałam Wam jeszcze dograć, jak robię porządki w szafie, w szafce z kosmetykami, ale jutro tego nie zrobię, w środę nie wiem, czy mi się uda, więc już po prostu skończę tego vloga, bo i tak jest, no to już dzisiaj nagrywam piętnaście minut, więc myślę, że będzie idealnie. Jeszcze chwilę wcześniej też dla Was e, nagrałam, więc myślę, że będzie akurat na takie szybkie obejrzenie sobie i spędzenie popołudnia czy wieczoru ze mną. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.